Witamy, piłkarze już na boisku i przed nami 90 minut prawdziwych emocji. Ja nazywam się Dariusz Szpakowski i skomentuję dla Państwa ten mecz w jakże miłym towarzystwie Jacka Laskowskiego. Dziś wieczorem będziemy mieli okazję oglądać spotkanie fazy grupowej rozgrywek UEFA Champions League. Legia Warszawa zmierzy się z FC Barceloną.
I przed nami pierwsza kolejka fazy grupowej UEFA Champions League. Wielką grę czas rozpocząć. Emocji na pewno nie zabraknie, bo na tym poziomie nie ma już słabych drużyn.
Początek fazy grupowej UEFA Champions League to zawsze szczególny moment dla piłkarzy. Jedni znają te rozgrywki na wylot, dla innych to okazja do debiutu.
I jednym i drugim zależy na jak najlepszym rozpoczęciu zmagań. Poza tym przygląda im się przecież cały świat.
Dzisiejsze ustawienie Legii Warszawa na Państwa ekranach. Dzisiaj grać będą w systemie 3-4-3, a dokładniej w jego ofensywnej odmianie. Tym samym trener chyba jednoznacznie określił swój cel w tym meczu.
To prawda, takie ustawienie jest przeznaczone do zasypania przeciwnika nawałnicą ataków. Pozwala też zamknąć pressingiem rywali na własnej połowie i w ogóle nie dopuścić ich do głosu.
Zobaczmy, w jakim ustawieniu zagra dziś FC Barcelona. W bramce Marc-André ter Stegen. W obronie John Stones wystąpi razem z Denayerem. Wijnaldum oraz De Jong zaprezentują się w środkowej strefie pomocy. A w pierwszej linii zobaczymy Lionela Messiego. Delew. Dobre prostopadłe podanie. Bardzo ważna interwencja obrony. Sędzia pozwala Barcelonie kontynuować tę akcję. Legia rozpoczyna od wrzutu z autu. I stracili piłkę. Wijnaldum.
Słabo kryją, no i będzie szansa. Niestety, stracił piłkę. Nieustannie nękali przeciwnika, aż zmusili ich do wybicia. Będzie wrzut z autu. Przejmuje piłkę na własnej połowie. Dowiedzieliśmy się właśnie, że padł gol na Signal Iduna Park.
Tak jest, mamy pierwszą bramkę dla Borussii Dortmund. Obecny wynik brzmi 1-0. Za nami dopiero 7 minut tego meczu.
Bardzo dziękujemy. No, spróbuję coś z tego zrobić. Brawo, ładna, co najważniejsze, skuteczna parada bramkarza.
Był na posterunku, miał obronić to uderzenie i obronił. Oby więcej takich udanych interwencji.
O tym strzale raczej będzie wolał zapomnieć. Główkował, ale spudłował.
Tak, źle podszedł pod piłkę, uderzył głową bardzo niecelnie, zupełnie zmarnował okazję.
Lionel Messi. Ten strzał może im dać prowadzenie. Nie ma gola. Jest rzut rożny, stały fragment. Jak to wykorzystają? Stones. Bardzo dobrze zablokowany strzał. Jestem niezmiernie ciekaw, jak potoczy się ta pierwsza kolejka. Zobaczymy, czy faworyci rzeczywiście okażą się być poza zasięgiem. A skoro... Czy będzie prowadzenie? Wout Weghorst. Bramkarz chwyta piłkę po tym strzale. No, bardzo ładnie przeciął to podanie. Mecz zostanie wznowiony od wrzutu z autu dla Legii. Nie bardzo mu się to udało. Strata piłki. No i strata. De Jong. Teraz górą, ładnie. Wijnaldum. Niebezpieczny wślizg. Konsekwencje mogą być bardzo poważne. Kolejna strata piłki. Messi. Dobry pomysł, dobre wykonanie. Ten lob może zaskoczyć obronę. Bramkarz na posterunku. Oddali piłkę.
Wout Weghorst. Przy dalszym słupku czeka Messi. Obrońca wyjaśnia sytuację po tym dośrodkowaniu. Delew. Łukasz Podolski. O, mądre dogranie na dobieg. Ostatecznie nic nie będzie z tego ataku. Lionel Messi. De Jong. No, ucieka obrońcy. Długie podanie do Messiego. Gol! Messi, Messi, Messi! Cóż dodawać więcej? Fantastyczny wolej Argentyńczyka. Oglądaliśmy pierwszą bramkę w tym meczu. Jest 1-0. I piłkę przejmują rywale. I rzut wolny dla Barcelony. Wout Weghorst. Wout Weghorst. De Jong. Ofiarna interwencja. Strzał został zablokowany. Stracili teraz piłkę. Wijnaldum. Teraz Griezmann. Uderza podcinką. Chciało szukać bramkarza, ale nie udało się.
Golkiper nie dał się zaskoczyć.
Ładnie prostopadle. Trochę się zbliżył do pola karnego. Podanie w szesnastkę w stronę kolegów. Nie miał żadnych problemów z łapaniem tego dośrodkowania. Lionel Messi. Wijnaldum. Przy piłce Messi. Dokładne, prostopadłe podanie. W początkowej fazie ataku, a jakim cudem to obronił! Nie miał prawa sięgnąć tej piłki. Dośrodkowanie z rożnego. Messi posyła piłkę w pole karne. Delew. Łukasz Podolski. Świetnie teraz na wolne pole. Doskonale zachował się Ter Stegen. Nie dał się pokonać w groźnej sytuacji.
Kibice czują, że nie będą mieli dziś wielu okazji, by urwać faworytowi chociaż punkt.
Dobrze piąstkował przy tym rzucie rożnym. Nie próbował łapać piłki. Tylko jedną bramkę oglądaliśmy w pierwszym.
Sędzia gwizdże i zaczynamy drugą połowę meczu pierwszej kolejki fazy grupowej UEFA Champions League. Denayer. Szukają okazji do strzelenia wyrównującej bramki, ostrożnie budując akcję na połowie rywali. Wychodzą do kontrataku. Strata, a kontra zapowiadała się obiecująco. Jacku, powiedzmy może parę słów o transferze, o którym ostatnio było tak głośno.
To ciekawy transfer. Na razie szczegółów nie znamy, za to wiemy jedno, to naprawdę udany zakup.
I teraz świetna interwencja bramkarza. Wijnaldum. Przy piłce Messi. Sędzia postanowił wstrzymać grę. Nie będzie mógł kontynuować gry. Kontuzje się zdarzają, ale ta naprawdę wygląda groźnie.
Oby jednak to nie było nic poważnego.
Kontuzjowany zawodnik musiał zejść z murawy, a mecz zaraz rozpocznie się od rzutu sędziowskiego. Niezła okazja do kontry. Busquets utrzymuje się przy piłce. Messi. Wijnaldum. Nie dał rady obrońca. Ofiarny blok.
Jaki jest twój komentarz do występu Messiego do przerwy?
Jak dotąd zalicza dobry występ. Jego bramka pozwoliła drużynie objąć prowadzenie, które potem udało się utrzymać do przerwy. Może jeszcze nam tu dołoży kolejną.
No, ładnie teraz odczytał zamiary przeciwnika. De Jong z piłką. Do zakończenia spotkania pozostaje 30 minut. No, świetnie podaje dzisiaj w całym meczu. Wijnaldum. Griezmann! Udana interwencja bramkarza, ale piłka wciąż w grze. No i teraz bez trudu łapie to bramkarz, ale to, co zrobił za pierwszym razem, piłkarska poezja.
To są właśnie te momenty, które robią różnicę w kontekście końcowego wyniku. Ba! Tacy właśnie bramkarze mogą tę różnicę zrobić. Brawo!
Messi z piłką przy nodze. Dobra akcja skrzydłem, szansa na dośrodkowanie. Wout Weghorst. Niezwykle ważna interwencja obrońcy. Mimo że próbują mu zabrać, cały czas utrzymuje się przy piłce. Stracili teraz piłkę. Dużo celnych podań tego zawodnika, ale to akurat nas nie dziwi. No piłkę odebrał i stracił. Do końca meczu pozostaje jeszcze 20 minut. Mierzona piłka wprost za plecy obrońców. Z tej pozycji może uderzyć. Jest bramka! Znowu mamy remis, ależ są waleczni, wiedzą, po co wyszli na boisko.
A mieli być tylko tłem w tym meczu. Tymczasem widać, że to przeciwnicy zaczynają się ich bać.
W powtórce widzimy raz jeszcze to znakomite podanie, które otworzyło drogę do bramki. Gdyby tego nie wykorzystali, okryliby się wstydem. Przewaga 2 na 1, to musiała paść bramka.
No i źle to zrobił Messi. Dobrze, wbiega na wolne pole. Tak jest gol, proszę państwa! Piękno futbolu w pełnej krasie. Spisywani na pożarcie prowadzą.
Świetnie się przygotowali do tego meczu psychicznie. Lęk przed klasowym rywalem nie związał im nóg. Ogromne brawa za postawę.
Oto powtórka bramki. Doceńmy także świetne dośrodkowanie, które do niej doprowadziło. Do bramki nie było szczególnie blisko, ale uderzenie okazało się tak silne, że bramkarz nie miał szans.
Bramka w samej końcówce może być decydująca.
Co za moment do objęcia prowadzenia. Teraz pozostaje mało czasu na wyrównanie.
Messi prze do przodu. Sergio Busquets. De Jong z piłką. Wout Weghorst. No wsparli teraz bramkarza. Dobry pressing, odebrał piłkę. Wygrany ten pojedynek 1 na 1. Ależ on to zepsuł. Gracz Barcelony powinien kończyć takie sytuacje.
A tak nadal przegrywają. Dzisiaj legioniści nie potrafią się dłużej utrzymać przy piłce. A mimo to wynik jest więcej niż korzystny. Jak widać, liczy się tu nie posiadanie piłki, ale zdobywanie bramek, jak zawsze.
Podanie na bliższy słupek. Obrońca wyjaśnia sytuację zdecydowanym wybiciem. Oddalają grę od strefy obronnej. Lionel Messi. Griezmann przy piłce. Barcelona nie rezygnuje. Oni wiedzą, że zdobycie tej upragnionej bramki w samej końcówce jest w ich zasięgu. To musi być bramka! No i nie ma bramki. Świetna interwencja.
Naprawdę nie wiem, czy trafi im się jeszcze druga taka szansa na wyrównanie. Zmarnowana okazja.
Końcówka dzisiejszego spotkania jest wyjątkowo emocjonująca, a kibice dopingują swoich ulubieńców jak szaleni.
A są jeszcze szanse, tu wszystko może się wydarzyć, a zatem słusznie zachęcają ich do ostatniego wysiłku.
Zagranie lobem w wolne pole. Spalony zawodnik zbyt szybko ruszył do piłki.
Chyba się nie zrozumiał z kolegą z drużyny. Ruszył na wolne pole, zanim tamten się zorientował.
Trener zdecydował się zmienić Messiego. Mało czasu, ale wszystko może się jeszcze zdarzyć. Dobry atak flanką. Z respektem podchodzą do rywali, wyczekują cierpliwie ich ataku. Może dobić rywala? Bramkarz sięgnął piłkę. Brawa za tę interwencję. Ten strzał mógł zaskoczyć.
To prawda, golkiper był gdzie być powinien i zrobił to, co do niego należało. Pewna obrona.
Teraz krótko z rożnego do kolegi. Atsu. Filip Mladenović.
No i strata piłki. Koniec meczu. Po pierwszej kolejce zespół jest zadowolony, bo 3 punkty wywalczone teraz w UEFA Champions League mogą się przydać później.
UEFA Champions League stawia poprzeczkę wysoko. Tu nikt nie może gubić punktów już na starcie. Zespół zagrał dziś bardzo dojrzale, kontrolował grę i mamy tego efekty.
To spotkanie może zdecydowanie zaliczyć do udanych. Solidna i pewna gra.
Trzeba powiedzieć, że gdyby nie on, nie wiadomo jak potoczyłyby się losy tego spotkania. Na szczęście był na boisku i zdobył bramkę, która dała im prowadzenie i w ostatecznym rozrachunku przyczyniła się do zwycięstwa.
No, spróbuję coś z tego zrobić. Brawo, ładna, co najważniejsze, skuteczna.